Ostatnio czuję się kompletnie wyczerpany. Nie miałem ani jednego dnia wolnego od pracy od 2 lat. Jakimś cudem właśnie zatrudniliśmy kogoś kompetentnego, kto może zdjąć część obowiązków z naszego małego działu. Szef zasugerował, żebym w końcu wykorzystał trochę urlopu. Nienawidzę latania, więc to ograniczyło moje opcje. Nie jeżdżę na nartach, więc to również zawęziło moje możliwości do prawie zera. Czy naprawdę nie było nic lokalnego? Czy miałbym być skazany na spędzenie 2 tygodni robiąc nic w moim mieszkaniu? Bezmyślnie zacząłem przeglądać propozycje wyjazdów w pracę. Reklama domku letniskowego przykuła moją uwagę. Był blisko lokalnego ośrodka narciarskiego, ale nie należał do niego. Zdjęcia wyglądały wręcz zbyt dobrze, żeby były prawdziwe. Ogromna, przytulna chata z bali, pusta i gotowa, czekała pośrodku pięknego zimowego lasu. A cena była bardzo korzystna. Pozwoliłem sobie wyobrazić siedzenie przy ciepłym ognisku i czytanie zaległych książek, które zbierały się latami. Skoro nie miałem lepszego pomysłu, zarezerwowałem domek. Pod koniec tygodnia miałem już spakowane walizki. Jazda jednopasmową leśną drogą nie była tak uciążliwa, jak się spodziewałem. Adres domku nie był w mojej nawigacji. Na szczęście droga prowadziła prosto do celu. Spodziewałem się zobaczyć jakieś dzikie zwierzęta po drodze. Przez całą jazdę nawet mały ptak nie przeleciał między drzewami. Przynajmniej było cicho. Zdjęcia nie oddawały uroku tego miejsca. Na żywo chata wyglądała jeszcze bardziej zapierająco dech w piersiach. Zastanawiałem się, jak udało mi się znaleźć taką lokalizację za tak niską cenę. Ktoś był tam ostatnio, bo odśnieżono ścieżkę i schody na ganek, ale nie widziałem żadnych śladów stóp.
Kilka razy musiałem przenieść wszystkie swoje torby do środka. Byłem wdzięczny, że ktoś zadbał o chodnik, bo inaczej mógłbym sobie złamać kark. W środku było zimno. Nie tracąc czasu, włączyłem ogrzewanie i rozpaliłem ogień w kominku. Później poszedłem do kuchni, żeby sprawdzić, czy mam wystarczająco dużo jedzenia na cały tydzień. W większości spakowałem przekąski, więc może będę musiał pojechać do miasteczka. Ku mojemu zdziwieniu, spiżarnia była zaopatrzona, a na półce znalazłem notatkę, że mogę częstować się do woli. Naprawdę, jak udało mi się mieć tyle szczęścia z tym miejscem? Podróż nie była długa, a mimo to padłem na kanapę przed kominkiem. Lata ciężkiej pracy dały mi się we znaki. Upewniłem się, że ogień ma wystarczająco drewna, żeby palił się przez kilka godzin. Po czym zawinąłem się w ciężkie koce na krótką drzemkę. Moja drzemka zamieniła się w sen do środka nocy. Hałas wyrwał mnie z marzeń sennych. Ogień prawie wygasł, a z głodu bolał mnie brzuch. Wstałem, żeby na nowo rozpalić ogień, gdy nagle hałas powrócił. Ktoś pukał do drzwi domku. Zamarłem ze strachu z niewiadomego powodu. Czułem się jeszcze bardziej zmęczony niż przed drzemką. Objąłem się ramionami, próbując powstrzymać dreszcze. Powinienem otworzyć drzwi? Nie powinno być powodu, dla którego ktoś miałby znajdować się w środku lasu o tej porze nocy. Najpierw założyłem, że osoba, która pukała, może być niebezpieczna. Potem zdałem sobie sprawę, że gdyby chciała, mogłaby po prostu włamać się zamiast pukać. Mimo wszystko chwyciłem żelazny pogrzebacz z kominka, zanim podszedłem do drzwi. Halo? Zawołałem. O, cześć, trochę się zgubiłam. Możesz mi powiedzieć, czy w pobliżu jest jakieś miasteczko? Kobiecy głos odpowiedział zza drzwi. Moja ręka zaczęła sięgać po klamkę, ale zaraz przyszło mi do głowy, że może czeka tam jej silniejszy znajomy, gotowy rzucić się na drzwi, gdy tylko opuściłem gardę. Tak, jest jedno, w dół głównej drogi. Odpowiedziałem, zastanawiając się, jak się tu dostała, skoro nie użyła jedynej drogi prowadzącej na górę. Droga? O, widzę twoje ślady opon. Może mogłabym je śledzić. Hej, wszystko z tobą w porządku tam w środku? Potrzebujesz pomocy, żeby się stąd wydostać? Zapytała, jakby to pytanie było czymś normalnym. O czym ona do cholery mówiła?
Przeszywający chłód przebiegł mi po plecach. Otworzyłem usta, żeby odpowiedzieć, ale zobaczyłem kątem oka ruch. Z miejsca, w którym stałem, widziałem okna w salonie. Na dworze było zupełnie ciemno. W tej ciemności zaczęła pojawiać się biała postać. Moje serce zamarło, gdy blada twarz zbliżyła się do okna. Upiorny wygląd tej twarzy przypominał coś z koszmarów. Szeroki, czarny uśmiech przylegał do szyby. Ciemne oczy spotkały się z moimi, po czym rozległo się głośne łomotanie do frontowych drzwi. Prawie wyskoczyłem ze skóry. Gdy spojrzałem ponownie, twarz w oknie zniknęła. Pobiegłem tam, gdzie zostawiłem swój telefon. Przeklęte urządzenie nie chciało się włączyć. Łomotanie wciąż rozbrzmiewało po całej chacie, gdy moje drżące ręce podłączyły ładowarkę do telefonu. Wciąż nic. Potem zacząłem biegać po domu, upewniając się, że wszystkie drzwi są zamknięte. Gdy mijałem okna, przez chwilę widziałem więcej tych bladych twarzy na zewnątrz. Co do cholery tu się działo? Zauważyłem coś na górze jednego z okien w kuchni. Sięgnąłem, żeby złapać za sznurek. Drewniane okiennice wysunęły się spod ściany i zablokowały się na dole. Jestem pewien, że gdyby ktoś się postarał, mógłby się przez nie przebić, ale przynajmniej stanowiły dodatkową warstwę ochrony. Okazało się, że wszystkie okna miały te okiennice. Łomot stawał się coraz cichszy za każdym razem, gdy zasłaniałem kolejne okno. Nawet wbiegłem na górę, żeby zabezpieczyć okna w sypialniach. Na wszelki wypadek. Gdy biegałem po chacie, wciąż słyszałem kobiecy głos oferujący pomoc i namawiający mnie, żebym wyszedł na zewnątrz. Jakby kiedykolwiek miało mi to przejść przez myśl. Gdy ostatnie okno zostało zasłonięte, hałasy z zewnątrz ucichły. Wkrótce odkryłem, że żaden z telefonów stacjonarnych nie działał. Mój telefon komórkowy nie chciał się włączyć, bez względu na to, co próbowałem zrobić. Byłem bezpieczny w środku chaty, ale uwięziony. Czy mogłem przeczekać tych kimkolwiek lub czymkolwiek byli ci na zewnątrz? Miałem wystarczająco jedzenia na tydzień. Szef wiedział, gdzie się wybieram, więc jeśli bym nie wrócił, powinien zawiadomić policję, prawda? Nie chciałem czekać tygodnia. Chciałem stamtąd natychmiast uciec. Ponownie rozpaliłem ogień. Przeszywający chłód wniknął w moje ciało aż do kości. Wiedziałem, że muszę utrzymać siły, więc zjadłem trochę przekąsek, siedząc na kanapie, drżąc z zimna, z pogrzebaczem w zasięgu ręki.
Z jakiegoś powodu zacząłem czuć się wyczerpany. Wkrótce nie mogłem utrzymać otwartych oczu i zasnąłem, choć wciąż byłem przerażony do granic możliwości. Obudziłem się w zimnej chacie. Nie miałem pojęcia, która była godzina. Nie było żadnych zegarów, a mój telefon nadal był martwy. Bałem się otworzyć okiennicę, żeby zobaczyć, jaka jest pora dnia na zewnątrz. Nigdy wcześniej nie czułem takiego zimna. Założyłem na siebie kolejne warstwy ubrań. Nawet kominek i ustawienie ogrzewania na maksymalną moc nie pomogły pozbyć się chłodu. Swędzące uczucie pojawiło się w tylnej części gardła. Na dodatek zaczynałem chorować. Musiałem się rozgrzać. Ku mojemu rozczarowaniu, prysznic miał tylko lekko ciepłą wodę. Prawie czułem się bardziej zziębnięty po krótkim prysznicu. Skręcało mnie w żołądku. Przekąski z poprzedniego wieczoru nie siedziały dobrze. Próbowałem zrobić puszkę zupy, ale moje ciało odrzuciło ją. Wróciłem na kanapę pod stos koców. Czułem się okropnie. W krótkim czasie od przebudzenia moje zdrowie gwałtownie się pogorszyło. Później byłem zbyt chory, żeby robić cokolwiek, oprócz spania przez kolejne kilka godzin. Która była godzina, gdy znowu się obudziłem? Nie miałem pojęcia. Delikatne pukanie sprawiło, że się poruszyłem. Usłyszałem niski głos, ale nie mogłem zrozumieć, co mówił. Powoli ruszyłem w stronę drzwi. Moje ciało było zbyt obolałe od gorączki i dreszcza, żeby chwycić broń. Musisz stąd wyjść, szeptał kobiecy głos, ten sam co wcześniej. Wyjdź tutaj, pomogę ci. Pokręciłem głową, chociaż ona tego nie mogła widzieć. Nie kłam, wiem, że masz tam innych. Wysyczałem. Mój głos był zachrypły z powodu choroby. Innych? To widziałeś? Brzmisz strasznie. Nie wiem, czy przetrwasz więcej niż dzień albo dwa tam w środku. O czym ona mówiła? Czy sugerowała, że w jakiś sposób chorowałem, bo byłem wewnątrz chaty? Nie. Po prostu próbowała powiedzieć cokolwiek, żeby mnie wyciągnąć na zewnątrz. A jednak chciałem jej zaufać, bo byłem przerażony. Podszedłem ostrożnie do najbliższego okna, żeby odblokować okiennicę. Otworzyłem ją tylko na tyle, żeby zobaczyć na zewnątrz. Oczy bolały mnie od oślepiającego śniegu. Gdy wzrok przyzwyczaił się do światła, zacząłem przeszukiwać drzewa w poszukiwaniu śladów stworów z poprzedniej nocy.
Nie było żadnych śladów na śniegu. Czy tylko mi się to wszystko przywidziało? Ciemna sylwetka poruszyła się między drzewami. Potem kolejna. Pojawiało się ich więcej, jakby były świadome, że patrzę na zewnątrz. W ciągu kilku sekund, niezliczone, pokręcone i zniekształcone ludzkie postacie zaczęły wyłaniać się z lasu. Niektóre ciągnęły za sobą ciała zabitych zwierząt. Z ust potworów kapała krew. Gdybym wyszedł na zewnątrz, byłbym następny. Nagle ludzka twarz pojawiła się tuż przy oknie. Młoda kobieta o zielonych oczach i rudych włosach uśmiechała się do mnie. Przez moment strach mnie opuścił. Wyglądała tak przyjaźnie, że prawie rozważyłem wyjście do niej. Potem jej szeroki uśmiech zaczął się jeszcze bardziej rozszerzać. Z hukiem opuściłem okiennicę, zamykając ją na zamek. Nie wiedziałem, czym były te potwory, ani dlaczego jeszcze nie dostały się do środka. Na razie byłem bezpieczny w chacie. Potwory były na zewnątrz i tam powinny zostać. Dziewczyna błagała mnie, żebym wyszedł na zewnątrz. Próbowałem ją ignorować. Choroba zaczęła się nasilać. Nie byłem w stanie długo stać. Znowu znalazłem się na kanapie, w mojej bezpiecznej przestrzeni. Umysł miałem zamglony przez nagłą gorączkę, co uniemożliwiało mi myślenie. Zanim straciłem przytomność, usłyszałem, jak dziewczyna na zewnątrz mówi jeszcze raz. Jakoś wyciągnę cię stąd. Jak długo spałem? Nie wiem. Nie mogłem się ruszyć. Gardło mnie bolało. Całe ciało miałem obolałe. Ledwo mogłem utrzymać oczy otwarte. Czy tak miałem umrzeć? Sam pośrodku niczego? Nawet nie lubiłem chat, więc dlaczego tu przyjechałem? Mogłem przecież przeczytać wszystkie te książki w domu. Obudził mnie kolejny hałas. Tym razem był inny. Czułem też zapach dymu, ale nie pamiętałem, kiedy ostatnio wstałem, żeby dołożyć do ognia. Nagle poczułem przypływ energii i wstałem, próbując zrozumieć, co się dzieje. Ku mojemu przerażeniu zobaczyłem dym wydobywający się spod okiennic. Szybko zdałem sobie sprawę, że chata się pali. Płomienie jeszcze nie dotarły do środka, ale jeśli szybko nie wyjdę, zginę od dymu.
Kaszel wstrząsnął moim ciałem. Powietrze w chacie stawało się coraz gęstsze. Próbowałem dotrzeć do drzwi wejściowych, ale nagle moje ciało stanęło w miejscu. Z jakiegoś powodu nie mogłem kontrolować swoich ruchów. Z wnętrza ścian dochodziło jęczenie. Przypominało niemal krzyk. Łzy piekły mnie w oczy, gdy byłem zmuszony patrzeć, jak moje ciało oddala się od jedynej drogi do wolności. W końcu trafiłem do kuchni. Był tam ktoś jeszcze. Przez gęste powietrze trudno było dostrzec jej rysę. Również kaszlała. Chodź, zginiesz tutaj, krzyknęła. Tylne drzwi były wyważone. Trzymała w dłoni duży młotek, co wyjaśniało, jak udało się jej dostać do środka. Zrobiłem kilka kroków w jej kierunku, ale moja ręka poruszyła się sama. W jednej chwili chwyciłem nóż z blatu i zaatakowałem ją. Cofnęła się, ale mimo to rozciąłem jej głęboką ranę przez lewe oko. Chciałem przestać. Nie chciałem jej skrzywdzić. Krew spływała z jej rany na podłogę. Z jakiegoś powodu drewno pochłaniało ciecz, nie pozostawiając śladów. Przykro mi, powiedziała i uniosła młotek. Ostatnie, co pamiętam z wnętrza tej chaty, to szok bólu w okolicy mojej skroni. Obudziłem się znowu, drżąc z zimna. Gardło miałem suche jak papier. Moje ciało nie przestawało się trząść, ale gorączka zniknęła. Byłem bardzo osłabiony. Z jakiegoś dziwnego powodu siedziałem w swoim samochodzie, a chata przede mną była cała w płomieniach. Z budynku wydobywał się krzyk, a przysiągłbym, że widziałem ciemny dym wylatujący z ognia i mknący głęboko w las. Zadzwoniłam na policję. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Spojrzałem w bok i zobaczyłem rudowłosą dziewczynę, zdejmującą swoją kurtkę, by okryć moje trzęsące się ciało. Próbowałem coś powiedzieć, ale moje gardło było zbyt suche. Podała mi łyk wody z butelki, którą miała ze sobą. Jej lewe oko było zamknięte z powodu rany, którą jej zadałem. Przepraszam, wychrypiałem. Nie przejmuj się, oko będzie w porządku, a ja będę miała fajną bliznę, odpowiedziała z uśmiechem. Chata! Zacząłem, po czym zakaszlałem. Tak, wysysała z ciebie siły życiowe i takie tam. Cieszę się, że dotarłam na czas. Odzyskasz siłę za kilka tygodni. No ale ja muszę już lecieć. Do zobaczenia, aligatorze. Nie mogłem jej zatrzymać. Chciałem jej podziękować albo dowiedzieć się, jak się nazywa. Ale odeszła, nie chcąc czekać, aż pojawi się policja.
Trafiłem do szpitala. Kiedy byłem w stanie, przeprowadzono ze mną serię przesłuchań. Nie miałem wielu odpowiedzi. Znaleziono spalone szczątki chaty, ale nie było zarejestrowanego budynku w tamtym rejonie. Droga, która prowadziła do chaty, zniknęła, zanim dotarła tam policja. To był cud, że udało im się przebić przez las, by mnie znaleźć. Powiedziałem, że wynająłem chatę przez ogłoszenie w internecie, ale na mojej karcie kredytowej nie było żadnych obciążeń. Nie mogłem już znaleźć tego ogłoszenia. Śledczy byli zdezorientowani, ale brakowało im jakichkolwiek wskazówek, by kontynuować dochodzenie. Słyszałem plotki, że ludzie zaczęli znikać w tamtym lesie. Rok temu znaleziono dwa ciała wewnątrz szkieletu domu, który nie powinien był istnieć w środku lasu. Były w odległości spaceru od miasteczka. Nikt nie rozumiał, dlaczego pozwolili sobie umrzeć z głodu w opuszczonym domu. Potrzebowałem kilku tygodni wolnego, żeby dojść do siebie. Na szczęście mój szef był wyrozumiały. Byłem wdzięczny, że przeżyłem najgorsze wakacje, jakie można sobie wyobrazić. Ale brak odpowiedzi nie dawał mi spokoju. Naprawdę chciałem podziękować tej dziwnej dziewczynie, która mnie uratowała. Chciałem opowiedzieć swoją historię głównie po to, by ostrzec innych, że w lesie czai się coś nienaturalnego. Na świecie istnieją mroczne rzeczy, ale istnieją też przyzwoici ludzie. Mam nadzieję, że nigdy nie natkniesz się na taką samą sytuację, przez którą prawie straciłem życie.